Niewidzialne odczucie. Gdy energia zmienia powietrze. Czy zdarzyło ci się wejść do pomieszczenia i poczuć, że coś jest nie tak, zanim jeszcze ktokolwiek się odezwał? Ciało się napina, oddech staje się płytszy. Coś w powietrzu wydaje się cięższe, gęstsze. Nie masz jeszcze słów, ale twoje wnętrze już wie. To nie wyobraźnia. To twoja intuicja. Stara jak ludzkość, mądra jak twoje własne doświadczenia. Wyczuwa coś, czego jeszcze nie rozumie umysł. To właśnie w tych momentach zaczyna działać nieświadomość. Zanim logiczne myśli zdołają się uformować, psyche już cię ostrzega. Uważaj. Niektórzy ludzie wnoszą do naszego życia subtelne napięcia, które trudno nazwać. Nie krzyczą, nie atakują otwarcie, ale zostawiają po sobie emocjonalne spustoszenie. To są ludzie toksyczni, nie tylko przez swoje słowa czy działania, ale przez energię, którą wnoszą. Carl Jung nauczał, że spotkanie z drugim człowiekiem to zawsze spotkanie dwóch psychik, dwóch światów wewnętrznych. Niektóre z tych światów są jak burze, wciągają, niszczą, dezorientują. Jak więc ochronić siebie? Jak zachować spokój ducha, gdy drugi człowiek próbuje zaburzyć twoją równowagę? Ta podróż zaczyna się w tobie, w twoim ciele, w twojej przeszłości, w twoim cieniu. Zrozumienie tych warstw to pierwszy krok do tego, by zamiast uciekać od chaosu, pozostać sobą w jego centrum. Niewidzialne rany i powstanie cienia. Każdy z nas nosi w sobie ślady dawnych ran. Nie zawsze są widoczne, często ukryte pod maskami siły, humoru, perfekcjonizmu, ale gdzieś głęboko wciąż tam są. Być może byłeś kiedyś zawstydzany, krytykowany za to, kim jesteś. Może nauczono cię, że nie wolno ci się złościć, albo że musisz zawsze być miły, uległy, łatwy we współżyciu. Z czasem uczymy się ukrywać te części siebie, które nie zostały zaakceptowane. Spychamy je do piwnic naszej psychiki, do tego, co Jung nazwał cieniem. Cień to nie zło. To wszystko, czego nie pozwolono nam wyrazić. Gniew, bunt, potrzeba granic, poczucie własnej wartości. I choć nieświadomy, wpływa na nasze relacje. Przyciągamy ludzi, którzy nieświadomie naciskają nasze najstarsze rany. Ludzi, przy których wracamy do roli dziecka, milczącego, łaknącego aprobaty, gotowego się poświęcić. Dlatego w obecności osób toksycznych często nie potrafimy reagować. Ciało zamiera, głos więźnie w gardle. Nie dlatego, że jesteśmy słabi, ale dlatego, że ktoś w nas wciąż wierzy, że zasługuje na zranienie. Zrozumienie cienia to akt odwagi, to spojrzenie w te obszary, które ukrywaliśmy nawet przed sobą. To zauważenie, że zgoda na bycie ranionym nie wzięła się z teraźniejszości, ale z dawnych przekonań o sobie. Jung mówił, Nie stajesz się oświecony, wyobrażając sobie światło, ale czyniąc ciemność świadomą. By odzyskać swoją siłę, musisz zejść do tych miejsc, w których nauczyłeś się milczeć. I tam po raz pierwszy powiedzieć sobie, już nie muszę się ukrywać. Projekcje i lustra, nieświadoma gra relacji. Czasem patrzysz na kogoś i czujesz, on mnie nie rozumie. Ale czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, by zapytać, czy ja naprawdę widzę jego takim, jakim jest? Czy widzę tylko to, co we mnie boli? Carl Jung mówił, że to, co nas w innych najbardziej drażni, irytuje lub fascynuje, często jest odbiciem czegoś w nas samych. To właśnie projekcja, mechanizm, dzięki któremu nasza psychika przenosi na innych to, czego nie chcemy lub nie umiemy zobaczyć w sobie. Złościmy się na czyjąś kontrolę, bo sami boimy się stracić władzę. Czujemy się odrzuceni, bo nosimy w sobie niezaleczoną ranę porzucenia. Widzimy w kimś egoistę, nie dostrzegając, jak często sami tłumimy swoje potrzeby. Ale projekcja działa w dwie strony. Osoby toksyczne również projektują na nas swoje rany, lęki i frustracje. Ich krytyka to często echo ich własnego wewnętrznego chaosu. Ich manipulacja to nieumiejętność życia w prawdzie z samym sobą. Relacje stają się wtedy polem nieświadomej gry, lustrzanym labiryntem, w którym gubimy własne granice. Nie wiemy już, co jest nasze, a co cudze. Nosimy cudze emocje jak własne ubrania, niewygodne, ale znajome. Jak się z tego uwolnić? Najpierw świadomość. Zamiast reagować automatycznie, zapytaj, czy to naprawdę o mnie? Czy może to czyjaś rana mówi przez niego? Następnie odpowiedzialność. Zamiast obwiniać, zapytaj, co w tej sytuacji dotyka mojego cienia? Z czasem uczysz się widzieć drugiego człowieka nie jako wroga, ale jako lustro. Nie każdy obraz w nim jest prawdziwy, ale każdy coś ci pokazuje. Kiedy zaczynasz rozumieć projekcję, przestajesz walczyć. Zamiast wchodzić w konflikt, wybierasz obserwację. A w tej obserwacji rodzi się wolność, bo widząc grę, nie musisz już w niej uczestniczyć. Szacunek do siebie jako psychiczna tarcza. Są chwile, kiedy jedyne, co może cię ochronić, to twoja własna postawa. Nie argument, nie wyjaśnienie, nie próba przekonania drugiej osoby, ale proste, głębokie. Znam swoją wartość i nie zgodzę się na mniej. Carl Jung opisywał jaźń self jako centrum naszej wewnętrznej pełni, tożsamości, która wykracza poza ego, poza rolę i oczekiwania innych. Kiedy jesteś w kontakcie z tą jaźnią, wiesz, kim jesteś. I właśnie ta świadomość siebie staje się twoją największą ochroną. Osoby toksyczne często testują granice. Czy dasz się wytrącić z równowagi? Czy zwątpisz w siebie, jeśli cię zlekceważą? Czy zrezygnujesz z siebie, by zasłużyć na chwilę spokoju?
Ale kiedy masz w sobie zakorzeniony szacunek do siebie, zaczynasz reagować inaczej. Nie przez walkę, nie przez ucieczkę, ale przez obecność. Spokojną, mocną, niewzruszoną. Szacunek do siebie to nie duma, to nie arogancja, to cicha deklaracja. Jestem wierny sobie, nawet jeśli inni mnie nie rozumieją. Taki wewnętrzny kompas zmienia wszystko. Nie musisz już nikomu nic udowadniać. Nie musisz się tłumaczyć z każdej decyzji. Po prostu jesteś i to wystarczy. Kiedy zaczynasz szanować siebie, inni albo dostosowują się do twojej energii, albo znikają z twojego życia. I choć to bywa bolesne, jest też wyzwalające. Prawdziwy spokój nie polega na tym, że wszyscy cię lubią. Polega na tym, że ty sam siebie nie opuszczasz. Bo gdy stoisz po swojej stronie, żaden atak z zewnątrz nie przeniknie twojego wnętrza. Jung powiedział kiedyś, twoja wizja stanie się jasna, kiedy spojrzysz w swoje serce. Kto patrzy na zewnątrz, śni. Kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Szacunek do siebie to właśnie ten przebudzony stan. I to on tworzy najpotężniejszą tarczę, jaką możesz nosić. Tarczę, która chroni twoją wewnętrzną ciszę. Niewidzialne granice, skóra duszy. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że ktoś przekracza granice, nawet jeśli nie powiedział ani słowa? Czujesz się wyczerpany po spotkaniu, choć rozmowa była normalna. Masz wrażenie, że ktoś wszedł w ciebie za głęboko. To nie przypadek. To twoja dusza reaguje na brak granic. Carl Jung mówił, że psyche, nasza psychika, potrzebuje struktury. Bez niej jesteśmy jak dom z otwartymi drzwiami. Każdy może wejść, zostawić swoje brudy, odejść. A my zostajemy z bałaganem. Granice emocjonalne i energetyczne są jak niewidzialna skóra naszej duszy. Chronią nas przed tym, co nie jest nasze. Pozwalają nam oddzielić cudzy gniew od własnego spokoju. Cudze oczekiwania od naszych potrzeb. Cudze lęki od naszej drogi. Ale wielu z nas nauczyło się, że mówienie nie to egoizm, że stawianie granic to bycie zimnym, niedostępnym, trudnym. Więc otwieramy się za bardzo, zbyt często, a potem nie rozumiemy, skąd to zmęczenie, irytacja, poczucie winy. Stawianie granic to akt dojrzałości, to powiedzenie: to jestem ja, tam kończę się ja, a zaczynasz ty. Bez złości, bez osądu, z jasnością i spokojem. Nie musisz tłumaczyć każdej swojej decyzji, nie musisz odpowiadać na każdą wiadomość. Masz prawo do ciszy, do pauzy, do oddechu. Granice nie oddzielają nas od miłości, one ją chronią.
Bo tylko wtedy, gdy jesteśmy cali w sobie, możemy naprawdę spotkać się z drugim człowiekiem. Nie z lęku, nie z potrzeby bycia lubianym, ale z wyboru, z obecności. Pamiętaj, nie musisz być dostępny dla każdego, kto puka do twoich drzwi. Twoja energia to twoje życie. I to ty decydujesz, komu ją powierzysz. Sztuka świadomej obserwacji. Prawdziwa siła nie zawsze polega na działaniu. Czasem największym aktem odwagi jest nie reagować, pozostać obecnym, patrzeć, oddychać. Nie dać się porwać emocji, która próbuje nas wciągnąć jak fala. W kontakcie z osobami toksycznymi często odruchowo wchodzimy w mechanizmy. Tłumaczymy się, bronimy, atakujemy albo uciekamy. Ale jest inna droga. Świadoma obserwacja. To wewnętrzna przestrzeń, którą tworzymy między bodźcem a reakcją. Carl Jung pisał, że to właśnie świadomość zmienia wszystko. Nie możemy kontrolować drugiego człowieka, ale możemy decydować, jak odpowiemy na jego obecność. A ta decyzja rodzi się w ciszy. W momencie, gdy zamiast reagować, wybieramy widzieć. Zauważ, co dzieje się w tobie, kiedy ktoś cię prowokuje. Czy spina ci się kark? Czy zaciskasz szczęki? Czy pojawia się znajomy głos: muszę coś powiedzieć. Nie mogę tego tak zostawić. Właśnie w tym miejscu masz wybór. Zamiast dać się wciągnąć, zrób krok do wewnątrz. Zadaj sobie pytanie, co ta sytuacja mówi o mnie? Co we mnie się uruchomiło? Ta chwila refleksji to przestrzeń mocy, miejsce, w którym przestajesz być ofiarą emocji, a stajesz się ich świadkiem. Praktykuj małe pauzy. Zanim odpowiesz, weź oddech. Zanim zareagujesz, poczuj swoje ciało. To nie jest słabość. To panowanie nad sobą. Z czasem ta umiejętność zmienia wszystko. Konflikty tracą swą moc. Manipulacje przestają działać, bo nie jesteś już pionkiem w cudzej grze. Jesteś obecny w sobie. Obserwacja nie oznacza obojętności. To głęboka forma szacunku dla samego siebie i dla rzeczywistości. To moment, w którym cisza staje się twoim wyborem, a nie rezygnacją. Zranione dziecko i proces wewnętrznego uzdrawiania. W głębi każdego z nas mieszka dziecko. Nie to, które widać na zdjęciach z dzieciństwa, ale to, które kiedyś czuło się opuszczone, zawstydzone, niewystarczające. To dziecko wciąż w nas żyje i często to ono reaguje, gdy czujemy się zranieni. Kiedy ktoś nas ignoruje, krytykuje lub manipuluje, uruchamiają się dawne emocje. Nie chodzi tylko o sytuację tu i teraz. To echo przeszłości. Głos z przeszłości szepcze: znowu nie jesteś ważny, znowu cię nie widzą, może to twoja wina.
Carl Jung mówił o archetypie dziecka, tej pierwotnej części nas, która nosi zarówno rany, jak i potencjał uzdrowienia. Zranione dziecko pragnie aprobaty, miłości, bezpieczeństwa. I dopóki nie zostanie zauważone, szuka jej na zewnątrz, często w niewłaściwych miejscach. W relacjach z osobami toksycznymi to właśnie zranione dziecko często przejmuje ster. Milczymy, bo nie chcemy sprawiać problemu. Przepraszamy, choć to nas skrzywdzono. Uśmiechamy się, dusząc ból, ale możemy to zmienić. Możemy zacząć budować w sobie dorosłego wewnętrznego, obecnego, czułego, stabilnego. To ten dorosły mówi: widzę cię, wiem, że to boli, ale teraz już jesteś bezpieczny. Ja cię nie opuszczę. Proces uzdrawiania nie polega na zapomnieniu przeszłości, polega na przyjęciu jej z czułością, nadaniu sobie tego, czego nie otrzymaliśmy wtedy, uwagi, troski, zrozumienia. Gdy uczysz się być obecnym dla swojego bólu, przestajesz szukać zbawienia w innych. Nie musisz już zdobywać miłości za wszelką cenę. Nie musisz udowadniać swojej wartości, bo teraz ty jesteś dla siebie domem, a z tego miejsca spokojnego, wewnętrznego, nikt nie może cię wyrzucić. Przekształcanie cienia w mądrość. Większość z nas została wychowana, by być dobrymi, grzecznymi, miłymi, przewidywalnymi, a wszystko to, co nie pasowało do tego obrazu, gniew, zazdrość, bunt, potrzeba kontroli, zostało zepchnięte do cienia. Carl Jung uczył, że cień nie jest zły. To po prostu część nas, której nie chcemy znać. Ale jeśli jej nie poznamy, ona znajdzie sposób, by przejąć kontrolę w słowach, których później żałujemy, w zachowaniach, które nas zawstydzają, w wyborach, które krzywdzą nas i innych. Ludzie toksyczni często wywołują w nas właśnie te ciemne reakcje i wtedy się boimy, no to chyba ja jestem problemem, ale może to, co w nas wybucha, nie jest oznaką zepsucia, tylko wołaniem o integrację. Zamiast walczyć ze swoją złością, wsłuchaj się w nią. Co chce ci powiedzieć? Może chroni twoje granice. Może wskazuje, że za długo się tłumaczyłeś, rezygnowałeś z siebie. Zamiast tłumić swój lęk, obejmij go. To on pokazuje ci, gdzie potrzebujesz obecności i wsparcia. Gdy zaczynasz rozumieć swój cień, przestaje on być wrogiem. Zaczyna być nauczycielem. To właśnie on prowadzi cię do mocy, którą wcześniej oddałeś innym. Cień to także miejsce, gdzie ukryta jest twoja autentyczność, twoja dzikość, prawda. Nie po to, by ją wylać na innych, ale po to, by odzyskać siebie, w pełni, nie tylko w akceptowalnej wersji. Jung pisał, to, czego nie uświadamiasz, kieruje twoim życiem i nazywasz to przeznaczeniem.
Praca z cieniem to wyjście z roli ofiary, to akt wolności. Bo gdy integrujesz cień, nikt nie może już cię szantażować emocjonalnie, ani inni, ani ty sam. To, co było słabością, staje się twoją siłą. To, co cię raniło, staje się bramą do mądrości. To właśnie jest alchemia duszy, radykalna akceptacja i uwolnienie od niepotrzebnej walki. Ile energii tracimy, próbując zmienić tych, którzy nie chcą się zmienić? Ile razy wracaliśmy do tej samej rozmowy, mając nadzieję, że tym razem ktoś zrozumie. A jednak nie rozumiał. I nie dlatego, że nie mógł, ale dlatego, że nie chciał. Carl Jung pisał o zjawisku enantiodromii, kiedy coś, pchane do skrajności, obraca się w swoje przeciwieństwo. W relacjach oznacza to, że ciągła potrzeba kontroli, naprawiania, wyjaśniania ostatecznie prowadzi do frustracji, wypalenia, a nawet agresji. I tu pojawia się wyjście, które z początku może wydawać się rezygnacją. Akceptacja. Ale nie chodzi o uległość, nie chodzi o pogodzenie się z krzywdą. Chodzi o wewnętrzne uznanie rzeczywistości taką, jaka jest. Nie zmienisz osoby, która żyje w zaprzeczeniu. Nie uleczysz kogoś, kto nie chce widzieć swojego bólu. Ale możesz przestać prowadzić wojnę, która nigdy nie była twoja. Radykalna akceptacja to akt głębokiego zaufania do siebie. To decyzja, nie będę już próbować udowadniać swojej wartości tam, gdzie nie ma przestrzeni, by ją zobaczyć. To nie znaczy, że przestajesz czuć. To znaczy, że zaczynasz wybierać, gdzie inwestujesz swoje emocje. Przestajesz czekać na przeprosiny, które nigdy nie nadejdą. Przestajesz tłumaczyć się komuś, kto nie słucha. Przestajesz liczyć, że ktoś się zmieni. I zamiast tego zmieniasz siebie, swoją pozycję, swoje reakcje, swoje granice. Akceptacja daje spokój, ale co więcej, daje wolność. Bo kiedy przestajesz walczyć z tym, czego nie możesz kontrolować, cała twoja energia wraca do ciebie. Już nie jesteś wojownikiem na cudzym polu bitwy. Jesteś świadkiem, obserwatorem i z tej pozycji możesz naprawdę wybrać, gdzie kończy się cudza historia, a zaczyna twoja własna. Spokój jako forma siły w świecie, który krzyczy, prowokuje i ciągle czegoś wymaga. Spokój może wydawać się słabością, ale to tylko iluzja, bo prawdziwa cisza wewnętrzna nie pochodzi z ucieczki, lecz z głębokiego poznania siebie. Carl Jung nazywał tę drogę indywiduacją, procesem stawania się tym, kim naprawdę jesteśmy. Nie tym, kim kazano nam być, ale sobą, zintegrowanym, świadomym, autentycznym.
Kiedy osiągasz ten stan wewnętrznego zestrojenia, toksyczne słowa przestają cię ranić. Nie dlatego, że jesteś obojętny, ale dlatego, że już nie potrzebujesz zewnętrznego potwierdzenia, by wiedzieć, ile jesteś wart. Spokój nie oznacza obojętności. To stan, w którym jesteś w kontakcie ze swoimi emocjami, ale one tobą nie rządzą. Widzisz manipulację i wybierasz, by nie wejść na scenę. Masz prawo odejść bez krzyku. Masz prawo milczeć, gdy ktoś cię prowokuje. Masz prawo wybrać swoje zdrowie psychiczne ponad cudze oczekiwania. Ten spokój to nie ucieczka, to świadoma obecność. Akt siły, który mówi: nie dam się już wciągać w chaos, który nie jest mój. Ta droga nie polega na niszczeniu ludzi toksycznych, ani na ich zmienianiu. Chodzi o odzyskanie siebie. A gdy jesteś sobą, w pełni, z cieniem i światłem, twoja energia przestaje szukać aprobaty. Zaczyna wyznaczać granice samą swoją obecnością. To właśnie jest dojrzałość duchowa. Nie spektakularna, nie głośna, ale cicha, stabilna, niezależna od tego, co robią inni. I wtedy zaczynasz rozumieć, spokój nie jest nagrodą. To twój naturalny stan, do którego wracasz, gdy przestajesz się od siebie oddzielać. Spokój wewnętrzny jako codzienny wybór. Nie przychodzimy na świat, by walczyć z każdym, kto nas nie rozumie. Nie jesteśmy tu po to, by ciągle się bronić, udowadniać, tłumaczyć. Naszym prawdziwym zadaniem jest stać się sobą, w pełni, w prawdzie, w spokoju. Ta podróż, którą dziś przeszedłeś od ran, przez cień, aż po akceptację, nie kończy się w tym momencie. To proces, który trwa całe życie. Ale każdy krok ku świadomości przywraca ci wolność, którą oddałeś z lęku, z potrzeby miłości, z nieświadomości. Carl Jung uczył, że największą siłą człowieka nie jest kontrola nad światem, ale zgoda na to, kim się jest naprawdę, z cieniem, ze złością, z ranami. Bo właśnie w tych miejscach, które tak długo ukrywaliśmy, ukryta jest nasza mądrość. Nie musisz być idealny, nie musisz być zawsze opanowany. Wystarczy, że będziesz obecny. Dla siebie, ze sobą, w sobie. Oto kilka prostych, codziennych praktyk, które mogą pomóc ci chronić swój wewnętrzny pokój. Codziennie pytaj siebie, co teraz czuję i czy to naprawdę moje. Ćwicz ciszę, nie jako ucieczkę, ale jako przestrzeń na usłyszenie siebie. Zanim zareagujesz, odetchnij. Jeden oddech może oddzielić cię od chaosu. Zmieniaj energię, nie ludzi. Gdy zmieniasz sposób, w jaki reagujesz, zmienia się wszystko.
Wracaj do ciała, to ono pierwsze mówi ci prawdę o relacji. I pamiętaj, twoja wewnętrzna cisza nie jest krucha, jest jak skała, wykuwana latami, zbudowana z prawdy, która już w tobie jest. To nie świat ma cię chronić, to ty jesteś swoim własnym schronieniem. Nie szukaj spokoju na zewnątrz, znajdź go w sobie, a wtedy żadna toksyczna obecność nie będzie miała nad tobą władzy.